Pragniecie poznać mroczniejsze oblicze starożytnego Egiptu, o którym podręczniki milczą. Poza złotymi maskami pośmiertnymi i wycieczkami do piramid, świat Kleopatry opierał się na praktykach, które przeraziłyby współczesną wrażliwość. Zwyczaje seksualne służące władzy, czystości linii krwi i obowiązkom religijnym, a nie ludzkiemu komfortowi. Małżeństwa między rodzeństwem były standardowym protokołem królewskim. Prostytucja świątynna finansowała gospodarkę. Antykoncepcja polegała na użyciu krokodylich odchodów i miodu, które relacje są propagandą, a które spoczywają w papirusach i grobowcach? Jeśli cenicie udokumentowaną historię starożytną taką jak ta, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła od Herodota i zachowane egipskie papirusy. Wracamy do historii. Królewskie kazirodztwo nie było skandalem, było polityką. Dynastia ptolemejska rządziła Egiptem przez trzy stulecia, wydając za mąż brata za siostrę, pokolenie po pokoleniu. Kleopatra siódma poślubiła swojego młodszego brata, Ptolemeusza trzynastego, gdy miała osiemnaście lat, a on dziesięć. Nic niezwykłego. Jej prababka, Kleopatra trzecia, poślubiła obu swoich synów kolejno. Linia krwi pozostała czysta. Tron pozostał bezpieczny. Badania D N A mumii ptolemejskich pokazują koszty genetyczne, podwyższone wskaźniki wad wrodzonych, skróconą długość życia, problemy z płodnością, które niemal dwukrotnie zakończyły dynastię. Kontrakt małżeński między Kleopatrą a Ptolemeuszem trzynastym, zachowany na papirusie w berlińskim muzeum, precyzuje, że noc poślubna musi nastąpić, gdy chłopiec osiągnie wiek trzynastu lat, a o świcie zabrzmi święty róg barani. Kapłani świątynni monitorowali królewskie konsumpcje. Odnotowywali daty, czas trwania i to, czy doszło do ciąży. Uszkodzony fragment papirusu z Serapeum wspomina, że noc poślubna Kleopatry trwała od zachodu słońca do trzeciej godziny po północy. Świadkami było sześciu arcykapłanów i królewski medyk. Chłopiec Ptolemeusz wymagał później pomocy medycznej. Zachowały się notatki medyka. Leczono królewskiego małżonka z krwawienia i szoku ekstraktem z kory wierzby i sokiem z maku. Świątynna praca seksualna funkcjonowała jako działalność państwowa. Święte prostytutki Afrodyty w Memfis zarabiały tyle srebra, aby finansować budowę świątyń i pensje kapłanów. Herodot odnotował, że każda egipska kobieta musiała raz służyć w świątyni Afrodyty przed zamążpójściem. Współcześni badacze debatują, czy dotyczyło to wszystkich kobiet, czy tylko pewnych klas, ale zapisy ekonomiczne nie kłamią. Świątynne księgi z Edfu i Dendery wykazują regularne płatności dla świętych kobiet. Wynajem pokoi, zakupy perfum, potwierdzenia podatkowe od zarobków. Papirus z okresu rzymskiego wymienia zarobki prostytutek świątynnych na poziomie dwóch drachm za klienta. Więcej niż dzienna płaca niewykwalifikowanego robotnika. Świątynia Izydy w File prowadziła szczegółowe rejestry klientów.
Zwoje papirusowe wymieniają ponad czterystu stałych klientów po imieniu, zawodzie i preferowanych usługach. Marek Aureliusz Apollodorus, kupiec zbożowy z Syene, odwiedzał świątynię co miesiąc i płacił pięć drachm za kompletny rytuał Hathor. Khaemwaset, kapłan Ptaha, prosił o oczyszczenie poprzez święte zjednoczenie co nów księżyca przez dwanaście lat z rzędu. Świątynia pobierała dodatkowe opłaty za pewne pozycje uznawane za szczególnie święte. Stosunek analny na cześć Seta kosztował trzy dodatkowe drachmy. Usługi oralne, dedykowane Taweret, wymagały rytualnego oczyszczenia po fakcie i kosztowały podwójną stawkę standardową. Święte prostytutki przechodziły intensywne szkolenie. Demotyczny papirus Chester Beatty opisuje ich edukację. Pięć lat nauki dwudziestu siedmiu pozycji seksualnych, z których każda była powiązana z konkretnymi bóstwami i wydarzeniami astronomicznymi. Zapamiętywały modlitwy w starożytnym egipskim, greckim i łacińskim. Kondycja fizyczna obejmowała codzienne ćwiczenia wzmacniające mięśnie miednicy i zwiększające elastyczność. Ograniczenia dietetyczne zabraniały spożywania niektórych pokarmów, które mogły wpływać na zapach ciała lub smak. Ceremonia ukończenia wymagała publicznej demonstracji umiejętności przed władzami świątynnymi. Niepowodzenie oznaczało przydzielenie do mniej ważnych obowiązków świątynnych, takich jak sprzątanie czy przygotowywanie jedzenia. Kontrola urodzeń łączyła medycynę z magią. Kahunski papirus ginekologiczny, datowany na około tysiąc osiemset lat przed naszą erą, ale wciąż używany w czasach Kleopatry, przepisywał krokodyle odchody zmieszane z miodem jako globulki dopochwowe. Kwasowość działała jako środek plemnikobójczy. Bogate kobiety stosowały przyjemniejsze metody, bawełnę nasączoną gumą akacjową, która, jak potwierdza współczesna chemia, zawiera naturalne związki plemnikobójcze. Papirus Ebersa wymienia przepisy z użyciem zmiażdżonych daktyli, miodu i kadzidła. W celu aborcji Egipcjanki piły mieszanki zawierające olejek jałowcowy i rtęć. Niebezpieczne, ale skuteczne. Świątynni medycy prowadzili szczegółowe zapisy, które kombinacje zabijały płód, nie zabijając matki. Papirus medyczny Steptunis odnotowuje zabiegi aborcyjne wykonane na stu trzydziestu siedmiu kobietach w ciągu sześciu lat panowania Kleopatry. Współczynnik sukcesu osiemdziesiąt dwa procent, śmiertelność jedenaście procent. Pozostałe siedem procent doznało trwałych obrażeń, krwotoków wewnętrznych, bezpłodności lub uszkodzenia narządów. Najskuteczniejsza formuła łączyła siarczek rtęci, ekstrakt z wrotyczu i sproszkowany sporysz rozpuszczony w mocnym winie. Dawkowanie było kluczowe. Zbyt mała dawka nie przerywała ciąży. Zbyt duża zabijała kobietę w ciągu kilku godzin. Świątynni medycy pobierali od zamożnych klientek pięćdziesiąt drachm za zabieg. Biedne kobiety używały tańszych przepisów o wyższych wskaźnikach śmiertelności. Pozycje seksualne miały znaczenie religijne, a nie służyły przyjemności. Bogini Nut rozciągała się na niebie, podczas gdy Geb leżał pod nią. Kosmiczny stosunek, który codziennie odnawiał świat. Sztuka egipska pokazuje to boskie połączenie replikowane przez ludzi w kontekstach rytualnych. Turyński papirus erotyczny Zawierający dwanaście scen o charakterze erotycznym na papirusie z około tysiąca stu dwudziestu lat przed naszą erą, nie był pornografią, lecz instrukcją religijną. Każda pozycja odpowiadała konkretnym bóstwom i cyklom sezonowym. Wiosenne rytuały płodności wymagały pozycji misjonarskiej, aby odzwierciedlić Nut i Geba. Letnie uroczystości wzywały do stosunku analnego, by uczcić Seta i Neftydę. Świątynne prostytutki były szkolone w tych świętych pozycjach w ramach swojej edukacji religijnej. Papirus Carlsberg szczegółowo opisuje sezonowe wymagania seksualne dla małżeństw. Równonoc wiosenna wymagała stosunku płciowego skierowanego na wschód o świcie przez siedem kolejnych dni. Przesilenie letnie wymagało kopulacji na zewnątrz, pod światłem gwiazd. Jesienne święto żniw wzywało do grupowych ceremonii, podczas których małżeństwa wymieniały się partnerami, aby zapewnić płodność społeczności. Zimowe rytuały obejmowały specyficzne pozycje zaprojektowane tak, by uchwycić ciepło słońca i zapobiec poronieniom w chłodnych miesiącach. Niewypełnienie sezonowych obowiązków skutkowało grzywnami. dwadzieścia drachm za opuszczenie wiosennych rytuałów, pięćdziesiąt za pominięcie wymiany partnerów podczas żniw. Testowanie środków antykoncepcyjnych odbywało się na żywych osobach. Papirus berliński opisuje testy ciążowe z użyciem nasion pszenicy i jęczmienia. Kobiety codziennie oddawały mocz na worki ze zbożem. Jeśli najpierw kiełkowała pszenica, oznaczało to dziecko płci żeńskiej. Jeśli jęczmień, płci męskiej. Jeśli żadne z nich, brak ciąży. Współczesne badania laboratoryjne potwierdzają, że działa to z siedemdziesięciu procent dokładnością. Mocz kobiet w ciąży zawiera podwyższony poziom estrogenów, które sprzyjają wzrostowi roślin. Ale papirus opisuje również testowanie eksperymentalnych środków antykoncepcyjnych na świątynnych niewolnicach i więźniarkach. Siłowe podawanie różnych kombinacji roślin, a następnie śledzenie wskaźników ciąż. Skuteczne formuły stały się standardową praktyką medyczną. Te, które zawiodły, zabijały badane osoby. Archiwum medyczne z Oxyrhynchus rejestruje eksperymenty antykoncepcyjne przeprowadzone na sześciuset czterdziestu trzech więźniarkach w ciągu ośmiu lat. Badane osoby otrzymywały różne ekstrakty roślinne: silphium, mięta polna, ruta i różne związki rtęci. Naukowcy śledzili cykle menstruacyjne, wskaźniki ciąż i statystyki przeżywalności. Silphium okazało się najskuteczniejsze, ale kosztowało więcej niż złoto. Mięta polna działała, ale powodowała uszkodzenie wątroby u czterdziestu procent badanych. Ruta zapobiegała ciąży, ale powodowała trwałą bezpłodność. Związki rtęci zabijały więcej kobiet niż chroniły. Archiwum wymienia każdą śmierć z klinicznym dystansem. Badana numer czterdzieści siedem zmarła trzeciego dnia po spożyciu podwójnej dawki mieszanki rtęciowo-antymonowej. Przyczyna? Krwotok wewnętrzny i drgawki.
Małżeństwa dzieci służyły polityce dynastycznej. Siostra Kleopatry, Arsinoe czwarta, została poślubiona ich bratu, Ptolemeuszowi trzynastemu, gdy miała dwanaście lat. Inna siostra, Kleopatra Tryfaena, wyszła za mąż w wieku jedenastu lat, aby przypieczętować sojusz z rzymskimi senatorami. Kontrakty małżeńskie na papirusie z Elefantyny pokazują, że dziewczynki w wieku zaledwie ośmiu lat były obiecywane w małżeństwie z konsumpcją opóźnioną do pierwszej menstruacji. Kontrakty precyzowały kary finansowe. Jeśli dziewczynka zmarła przed wydaniem na świat dziedzica, zazwyczaj sto talentów srebra, wystarczających na zakup dwudziestu dorosłych niewolników płci męskiej. Rynek małżeński działał z brutalną skutecznością. Archiwum Hekanakte zawiera listy między zamożnymi rodzinami, aranżującymi małżeństwa dla córek w wieku od dziewięciu do czternastu lat. Negocjacje obejmowały ceny za narzeczone, prawa do dziedziczenia i harmonogramy konsumpcji. Jeden list omawia dwunastoletnią dziewczynkę obiecaną sześćdziesięcioletniemu rzymskiemu kupcowi. Ona wykazuje oznaki wczesnego rozkwitu. Medyk potwierdza gotowość w ciągu dwóch sezonów. Cena za narzeczoną wzrasta do trzystu drachm, jeśli pierwsze dziecko przeżyje niemowlęctwo. Inny wspomina dziesięcioletnią dziewczynkę, której biodra są wąskie, ale się poszerzają. Medyk zalecił poczekanie do wieku trzynastu lat, aby uniknąć śmierci podczas porodu. Święta seksualność wykraczała poza świątynię. Święto pijaństwa, obchodzone corocznie w Denderze, wymagało rytualnego stosunku płciowego między nieznajomymi, aby uczcić boginię Hator. Uczestnicy pili piwo zmieszane z psychoaktywnymi kwiatami niebieskiego lotosu, aż stracili zahamowania. Festiwal trwał trzy dni. Ciąża z festiwalowych spotkań była uważana za boskie błogosławieństwo. Dzieci urodzone dziewięć miesięcy później często otrzymywały wsparcie świątynne i edukację. Graffiti wyryte w ścianach świątyni w Denderze pokazuje liczbę uczestników. Ponad cztery tysiące osób w dwunastym roku panowania Kleopatry. Organizacja festiwalu wymagała ogromnych przygotowań. Administracyjne papirusy z Dendery szczegółowo opisują logistykę. dwanaście tysięcy dzbanów piwa, osiemset funtów płatków niebieskiego lotosu, sześćset mat trzcinowych do miejsc kopulacji. Słudzy świątynni przygotowywali uczestników, kąpiąc ich w perfumowanej wodzie i nakładając święte olejki. Muzycy grali ciągłe rytmy, aby utrzymać rytualną atmosferę. Kapłani krążyli wśród tłumów, zapewniając zachowanie właściwych obrzędów religijnych podczas aktywności seksualnych. Festiwal generował znaczne dochody. Opłaty za wstęp, sprzedaż żywności i darowizny wyniosły łącznie ponad piętnaście tysięcy drachm rocznie. Kary za cudzołóstwo różniły się w zależności od klasy społecznej. Plebejusze złapani na cudzołóstwie groziły chłosta lub wygnanie. Królewskie kobiety czekała śmierć. Papirus Rinda rejestruje proces królowej Anchesenamun, oskarżonej o cudzołóstwo z urzędnikiem dworskim. Dowody obejmowały listy miłosne pisane na skorupach naczyń, Zeznania świadków od służby pałacowej oraz badanie fizyczne przeprowadzone przez świątynnych medyków. Została skazana na wypicie trucizny, mieszanki zawierającej rtęć, związki ołowiu i ekstrakt z rącznika pospolitego. Śmierć nastąpiła po sześciu godzinach. Jej kochanek został wykastrowany żywcem, a następnie nabity na drewniany pal poza Memphis na trzy dni, aż zmarł. Akta sądowe z Aleksandrii opisują osiemnaście procesów o cudzołóstwo podczas panowania Kleopatry. Kary eskalowały wraz z rangą społeczną. Służące przyłapane na zdradzie otrzymywały pięćdziesiąt batów i utratę zarobków na jeden rok. Żony kupców traciły połowę majątku i stawały w obliczu publicznego upokorzenia. Paradowano z nimi nago przez rynki, podczas gdy tłumy rzucały zgniłymi warzywami. Szlachetnie urodzone kobiety traciły całe bogactwo i groziło im wygnanie do nubijskich osiedli pustynnych. Królewskie kobiety umierały. Metody były różne. Trucizna dla królowych, uduszenie dla księżniczek, utopienie dla królewskich konkubin. Ich ciałom odmawiano właściwej mumifikacji i chowano je w nieoznakowanych grobach poza murami miasta. Jeśli cenicie udokumentowaną historię starożytną, taką jak ta, zasubskrybujcie, to najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napiszcie też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchacie. Nekrofilia miała swoje ramy prawne. Pisma Hekanakte wspominają o opóźnionych zwyczajach pogrzebowych dla pięknych kobiet, aby zapobiec bezczeszczeniu zwłok. Ciała atrakcyjnych młodych kobiet były przechowywane w rodzinnych posiadłościach przez dziesięć dni po śmierci, zanim poddano je mumifikacji, co pozwalało rozkładowi uczynić je mniej atrakcyjnymi dla balsamujących i pracowników kostnic. Praktyka ta była na tyle powszechna, że uzasadniała istnienie konkretnych kodeksów prawnych. Bezczeszczenie zwłok niosło ze sobą kary kastracji i przymusowej pracy w kopalniach miedzi. Ale prawo dotyczyło tylko wolnych kobiet. Zwłoki niewolnic nie miały ochrony. Archiwum prawne Steptunis zawiera czterdzieści trzy przypadki bezczeszczenia zwłok, ścigane między trzydziestym a dwudziestym rokiem przed naszą erą. Większość dotyczyła balsamujących lub asystentów kostnic. Typowy przypadek: Amenhotep, asystent balsamisty w Memphis, złapany na bezczeszczeniu zwłok Nefertiti w wieku dziewiętnastu lat, żony kupca zbożowego. Świadkowie, w tym dwóch współpracowników, odkryli go wykonującego nienaturalne akty ze zmarłą. Kara? Publiczna kastracja, a następnie dziesięć lat pracy w kopalniach miedzi na pustyni wschodniej. Jego odcięte genitalia były przechowywane w słojach i wystawione na zewnątrz kostnicy jako ostrzeżenie dla innych pracowników. Kastracja służyła wielu celom. Eunuchowie pałacowi strzegli królewskich haremów, ale także występowali w ceremoniach religijnych ku czci Atisa.
Samo zakastrowanego boga. Operacja była wykonywana brązowymi nożami nagrzewanymi w świątynnych ogniskach. Zachowane papirusy medyczne opisują procedurę: odcięcie obu jąder i penisa, a następnie kauteryzację gorącymi żelazami. Powrót do zdrowia trwał miesiącami. Wielu umierało z powodu infekcji lub utraty krwi. Ci, którzy przeżyli, zajmowali wysokie stanowiska w hierarchiach świątynnych i administracji królewskiej. Papirus z Oxyrhynchus wymienia osiemdziesięciu siedmiu eunuchów pałacowych służących pod Kleopatrą, z pensjami wahającymi się od pięćdziesięciu do dwustu drachm miesięcznie. Rekrutacja eunuchów pałacowych odbywała się według systematycznych wzorców. Chłopców w wieku od ośmiu do dwunastu lat kupowano od nubijskich handlarzy niewolników lub zdobywano podczas kampanii wojskowych. Kryteria selekcji obejmowały piękno fizyczne, inteligencję i brak powiązań rodzinnych, które mogłyby skomplikować lojalność. Ceremonia kastracji odbywała się podczas wiosennych festiwali poświęconych Kybele. Kapłani świątynni przeprowadzali operacje na grupach od dwudziestu do trzydziestu chłopców jednocześnie. Wskaźnik przeżywalności około sześćdziesiąt procent. Ci, którzy zmarli, byli natychmiast kremowani. Ci, którzy przeżyli, przechodzili lata szkolenia w protokołach pałacowych, językach i obowiązkach administracyjnych. Archiwum eunuchów pałacowych szczegółowo opisuje ich codzienne życie. Harmonogramy rozpoczynały się przed świtem rytualnym oczyszczeniem i modlitwami. Obowiązki obejmowały strzeżenie kwater sypialnych, podawanie posiłków królewskim kobietom, prowadzenie inwentarzy biżuterii i odzieży oraz przenoszenie poufnych wiadomości. Starsi eunuchowie zarządzali królewskimi finansami i prowadzili negocjacje dyplomatyczne. Najwyżej postawionym eunuchem pod Kleopatrą był Apollodorus Sycylijczyk, który zarządzał jej osobistym skarbcem, zawierającym ponad dwa miliony drachm w złocie i srebrze. Jego roczna pensja przekraczała pensję gubernatorów prowincji. Niewolnictwo seksualne finansowało skarby państwowe. Targi niewolników w Aleksandrii przetwarzały tysiące jeńców rocznie z kampanii wojskowych w Nubii i Judei. Młode kobiety sprzedawano za ceny wahające się od dwustu do ośmiuset drachm, w zależności od wieku i wyglądu. Państwo pobierało podatki od każdej transakcji. dziesięć procent ceny sprzedaży trafiało do królewskich kas. Kupcami byli zamożni obywatele, administratorzy świątyń i zagraniczni kupcy. Kontrakt papirusowy z szesnastego roku panowania Kleopatry pokazuje nubijską dziewczynkę, a w wieku trzynastu lat sprzedaną rzymskiemu kupcowi zbożowemu za sześćset drachm. Kontrakt precyzuje, że jest nietknięta i nadaje się do rozrodu. Przetwarzanie niewolników obejmowało systematyczne przygotowanie. Nowo przybyli poddawani byli badaniu lekarskiemu przez medyków, którzy oceniali ich zdrowie, wiek i doświadczenie seksualne. Dziewice osiągały najwyższe ceny, weryfikowane poprzez oględziny fizyczne i przysięgłe zeznania porywaczy. Niedziewice były kategoryzowane według poziomu doświadczenia i wcześniejszego szkolenia.
Najcenniejsze były dziewczęta w wieku od dwunastu do szesnastu lat z wcześniejszą służbą świątynną lub doświadczeniem w gospodarstwie królewskim. Starsze kobiety lub te z dziećmi sprzedawano do pracy fizycznej po obniżonych cenach. Znaki identyfikacyjne wypalane piętnem wskazywały pochodzenie, stan zdrowia i cechy behawioralne. Archiwum Targów Niewolników w Aleksandrii rejestruje dane sprzedażowe dla ponad dwunastu tysięcy osób między trzydziestym piątym a trzydziestym rokiem przed naszą erą. Szczyt popytu występował podczas świąt religijnych, kiedy zamożni obywatele kupowali konkubiny do służby domowej. Średnie ceny dziewice w wieku od dwunastu do czternastu lat kosztowały od sześciuset do tysiąca drachm. Doświadczone kobiety w wieku od piętnastu do dwudziestu pięciu lat sprzedawano za czterysta do siedmiuset drachm. Chłopcy do użytku seksualnego osiągali niższe ceny, od dwustu do czterystu drachm, niezależnie od wieku czy doświadczenia. Starsi niewolnicy sprzedawano za minimalne ceny od pięćdziesięciu do stu drachm za podstawowe obowiązki pracy. Programy hodowlane zarządzały reprodukcją niewolników. Zamożne gospodarstwa domowe łączyły wybranych niewolników w pary, aby produkować dzieci na przyszłą sprzedaż. Ciężarne niewolnice otrzymywały lepsze jedzenie i lżejsze obowiązki pracy, aby zapewnić zdrowe potomstwo. Noworodki były oceniane przy urodzeniu. Atrakcyjne dzieci przeznaczano do niewolnictwa seksualnego, inne do pracy fizycznej. Rozdzielenie matki z dzieckiem następowało w wieku trzech lub czterech lat. Archiwum Hekanachte opisuje zapisy hodowlane dla niewolników majątkowych przez dwadzieścia dwa lata. Z czterystu osiemnastu urodzonych dzieci dwieście dwanaście przeżyło do wieku dziesięciu lat. sto trzydzieści siedem sprzedano do innych gospodarstw domowych. sześćdziesiąt trzy pozostało do pracy na majątku. dwadzieścia zmarło na skutek chorób lub wypadków. Wiedza medyczna rozwijała się poprzez eksperymenty seksualne. Papirus Edwina Smitha opisuje procedury chirurgiczne naprawy uszkodzeń wynikających z brutalnych napaści seksualnych. Medycy opracowali techniki leczenia rozerwanych tkanek pochwy, krwotoków wewnętrznych i infekcji. Eksperymentowali z różnymi materiałami do szycia: nicią lnianą, ścięgnami zwierzęcymi i drutem metalowym. Ulga w bólu obejmowała mieszanki na bazie opium i ekstrakty z kory wierzby. Wskaźniki sukcesu różniły się w zależności od ciężkości obrażeń i wieku pacjentki. Młode kobiety wracały do zdrowia lepiej niż starsze ofiary. Papirus wymienia czterdzieści siedem przypadków leczonych w ciągu sześciu lat ze szczegółowymi wynikami dla każdej pacjentki. Świątynni medycy prowadzili badania anatomiczne na straconych przestępcach i niewolnikach, którzy zmarli podczas kar. Papirus Ebersa zawiera rysunki wewnętrznych organów rozrodczych z adnotacjami opisującymi ich funkcje i typowe choroby.
Sekcje zwłok były wykonywane publicznie podczas świąt religijnych, aby zademonstrować boskie stworzenie ludzkich ciał. Widzowie płacili za wstęp, aby oglądać procedury. Wartość edukacyjna usprawiedliwiała bezczeszczenie zwłok, które w innym przypadku czekała natychmiastowa kremacja lub pochówek. Zdobyta wiedza poprawiła leczenie medyczne dla zamożnych pacjentów, jednocześnie dostarczając rozrywki płacącym tłumom. Ale oto coś, co zmienia wszystko. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku archeolodzy, prowadząc wykopaliska pod królewską dzielnicą Aleksandrii, znaleźli zapieczętowaną komnatę zawierającą instrumenty medyczne, zwoje papirusów i pięćdziesiąt trzy szkielety kobiet w wieku od dwunastu do dwudziestu pięciu lat. Datowanie radiowęglowe potwierdziło, że zmarły one podczas panowania Kleopatry. Szkielety wykazują dowody wielokrotnych ciąż, niedożywienia i brutalnych urazów. Jeden zwój, napisany po grecku, odnotowuje eksperymentalne procedury królewskiej antykoncepcji. Osoby dostarczone przez władze świątynne. Kości noszą ślady cięć zgodne z sekcją na żywo. Ślady narzędzi na kościach miednicy sugerują zabiegi chirurgiczne wykonywane, gdy ofiary jeszcze żyły. Analiza chemiczna szpiku kostnego ujawniła ślady rtęci, ołowiu i alkaloidów roślinnych, dowody systematycznych eksperymentów z truciznami. Inny zwój szczegółowo opisuje osobiste zaangażowanie Kleopatry. Królowa pragnie poznać progi bólu podczas porodu, aby przygotować się do własnego rozwiązania. Poddane mają pozostać świadome przez cały czas trwania procedur. Komnata zawierała brązowe instrumenty medyczne przeznaczone do badania wewnętrznego. Niektóre nosiły ślady krwi i tkanek zachowane w suchym klimacie Egiptu. Jeden instrument, wziernik z ząbkowanymi krawędziami, wykazuje ślady zużycia wskazujące na wielokrotne użycie na żywych osobach. Ostatni zwój, datowany na ostatni rok panowania Kleopatry, zawiera notatki jej medyka, eksperymenty zakończone. Bezpieczeństwo królewskie zapewnione poprzez poświęcenie mniej wartościowych żyć. Komnatę należy zapieczętować. Zapisy zniszczone, dziedzictwo królowej zachowane. Historia pamięta królową, kości pamiętają cenę.